Cześć kochani, witam na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na akwarelowe kartki świąteczne. Święta już za kilka dni, dlatego zapraszam Was do wspólnego tworzenia. Do stworzenia kartek potrzebne będą nam oczywiście akwarele, płyn maskujący, biały gwasz oraz papier do akwareli. Ja używam papieru bawełnianego. Pracę zaczynam od pomocniczego szkicu, który następnie pokrywam płynem maskującym. Niestety do tej pory nie trafiłam na idealny płyn maskujący w pisaczku, dlatego, tak jak zauważycie, wspomagam się dodatkową kartką papieru, na którą wyciskam sobie ten płyn maskujący i nakładam go na papier, na którym będę wykonywać akwarelę. Tworzę serię kartek, taki tryptyk, dlatego zarówno wzory, jak i kolorystyka tych kartek będą do siebie nawiązywały. Używając płynu maskującego musimy pamiętać o tym, żeby dobrze wysechł. Kiedy płyn maskujący jest suchy, możemy zabrać się za kolejne etapy pracy. Przy użyciu czystej wody namaczam sobie kartkę, następnie nakładam wybrane wcześniej kolory. Płyn maskujący, który nakładałam wcześniej, chroni mój papier przed farbą akwarelową. Po ściągnięciu płynu mogę pokryć te miejsca innym kolorem farby lub pozostawić je białe. Jeśli w niektórych miejscach farby nałoży mi się za dużo, używam zwykłej chusteczki higienicznej, którą ściągam nadmiar zarówno farby, jak i wody. Dzięki temu zabiegowi tworzy mi się dodatkowa głębia na pracy.
Od czasu do czasu za pomocą pędzelka i czystej wody wykonuję chlapania, które na pracy tworzą jaśniejsze miejsca i dodają uroku. Kiedy moje panele są wciąż wilgotne, posypuję je zwykłą solą kuchenną. Ja używam soli gruboziarnistej, ale można użyć każdej soli. Sól sprawi, że na moich kartkach pojawią się bardzo ciekawe faktury i wzory. Moje panele są gotowe, teraz muszę poczekać, aż dobrze wyschną. Moje panele są już suche, dlatego przechodzę do kolejnych etapów pracy. Zaczynam od usunięcia soli. Sól usuwam za pomocą palca. Robię to bardzo delikatnie. Przy okazji z pomocą gumki szewskiej usuwam również płyn maskujący. Sól oraz płyn maskujący usuwam również z pozostałych paneli. Dodam też kilka chlapań, które wykonam białym gwaszem. Kolejne chlapania wykonam srebrną akwarelową farbką, która nada moim kartkom dodatkowego blasku. Białym żelopisem domaluję kilka malutkich śnieżynek. Moje panele są gotowe. Ponieważ moje kartki mają być do koperty, piankę dystansową dołożę tylko pod panele akwarelowe.
Pod moje akwarelki wybrałam papier lustrzany w kolorze srebrnym. Natomiast papier bazowy będzie w kolorze kraftowym. Akwarelowe panele przyklejam na wcześniej przygotowane bazy. Do kartek wybrałam świąteczne napisy. Napisy, tak jak panele, podbiłam srebrnym lustrzanym papierem. Umieściłam też piankę dystansową, aby delikatnie dodać im przestrzenności. Moje akwarelowe kartki świąteczne są gotowe. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Zapraszam Was na kolejne filmy. Trzymajcie się ciepło, pa!